W tym roku jest czterdzieści stopni, nawet jeśli będziesz mnie błagać na kolanach. Nie będę już dmuchał w wentylator. To jest urządzenie chłodzące wyprodukowane przez naszą fabrykę. Zimne powietrze wydostaje się w ciągu trzech sekund. Minimalna temperatura może spaść do dwunastu stopni. Jedno urządzenie może być używane na pięćset stóp kwadratowych. Wystarczy jedna jednostka energii elektrycznej, aby włączyć go na jedną noc. Można go umieścić w kuchni, salonie i sypialni. Jeśli też tego potrzebujesz, kliknij poniższy link, aby kupić. W tę gorącą pogodę klimatyzatory są drogie i zużywają dużo energii elektrycznej. Kupiłem ten przenośny klimatyzator dla mojej żony. Nie zaszkodzi uruchomić go przez cały dzień. Witajcie przyjaciele, którzy kliknęli na wideo. Przedstawiamy nowy klimatyzator przenośny, który właśnie wprowadziła na rynek nasza fabryka. Nowy typ mobilnego klimatyzatora. Nie wymaga sprężarki zewnętrznej. Wystarczy wrócić do domu i powiesić go na ścianie. Można podłączyć do prądu. Nie ma potrzeby szukania kogoś do instalacji. Bardzo łatwy w obsłudze. Inteligentny ekran dotykowy. Najwyższy może być regulowany do trzydziestu pięciu stopni. Najniższy można zmniejszyć do dwunastu stopni. Dmuchaj tyle, ile chcesz. Umieść w salonie w ciągu dnia, w nocy w sypialni. Umieść go w łazience, gdy bierzesz prysznic. Skorzystaj z promocji producenta. Koniecznie kup ten mały przenośny klimatyzator. Za mniej niż koszt posiłku. Możesz zabrać do domu ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok nowo zmodernizowany mobilny klimatyzator. To naprawdę świetna okazja. Ja też nie chcę go kupować. Ale jest naprawdę tani. Produkt jest dobry. Prezenty też są dobre. Można zadowolić rodzinę. Naprawdę żałuję. Żałuję, że nie kupiłem go wcześniej. Kupiłem jeszcze dwa dzisiaj, kiedy były na wyprzedaży. Kupiłem jeszcze dwa. Nie kupiłeś ich przedwczoraj z trzydziestoma procentami zniżką. Wczoraj były przecenione o pięćdziesiąt procent i nadal uważałeś, że są za drogie. Dzisiaj damy ci dziesięć procent zniżki. Jeśli ich nie kupisz, już ich nie znajdziesz. Teraz wystarczy kliknąć poniższy link, aby złożyć zamówienie. Dla tych, którzy tego chcą. To pozycja obowiązkowa. Mówię ci, nawet się nie zastanawiaj, pospiesz się i kup to, ponieważ jest to dziś subsydiowane. Dzisiejsza cena jest naprawdę bardzo odpowiednia. Jeśli czujesz się dobrze, aby go kupić. Zainteresowany kliknięciem poniższego linku, aby go kupić.